Kasia poruszała się po niewielkiej przestrzeni za ladą z wyuczoną, pozbawioną emocji precyzją. Jej ruchy były płynne i oszczędne, owoc miesięcy powtarzania tych samych czynności: mielenie kawy, spienianie mleka, wycieranie lśniącej powierzchni ekspresu do kawy. Zapach palonych ziaren i słodkich syropów, który kiedyś drażnił jej nozdrza, teraz był zaledwie tłem, niewyczuwalnym elementem jej nowego, skurczonego świata. Pracowała w tej małej, przytulnej kawiarni od prawie roku, a jednak czuła się tak, jakby była tu od zawsze i jednocześnie od wczoraj. Czas stracił swoje ostre krawędzie, rozmywając się w monotonną szarość poranków i popołudni. Ona nie była Kasią. Była Anną, a przynajmniej kiedyś nią była. Anna nosiła idealnie skrojone garnitury, a jej kroki odbijały się echem na marmurowych posadzkach kancelarii prawniczych. Anna władała słowami jak bronią, potrafiła rozłożyć na czynniki pierwsze każdy argument, znaleźć lukę w każdej umowie. Anna wierzyła w sprawiedliwość, dopóki system, któremu służyła, nie złamał jej wiary i serca. Kasia była jej przeciwieństwem. Nosiła prosty, czarny fartuch, a jej buty miały ciche, gumowe podeszwy. Jej słowa ograniczały się do dzień dobry, co podać? I dziękuję, do widzenia. Była cieniem, duchem w maszynie, anonimową twarzą serwującą kawę innym, bardziej realnym ludziom. Tego właśnie chciała. Zniknąć. Każdego ranka, punktualnie o dziewiątej, przez szklane drzwi wchodziła Elżbieta. Była starszą panią, zawsze ubraną z nienaganną, choć nieco staroświecką elegancją. Jej płaszcze były wełniane, a paszki jedwabne, a niewielka, skórzana torebka nosiła ślady dziesiątek lat starannej pielęgnacji. Poruszała się powoli, z ostrożnością kogoś, kto nie ufa już własnemu ciału. Zawsze siadała przy tym samym stoliku przy oknie, zamawiała małą czarną i kawałek sernika, a potem przez godzinę wpatrywała się w ulicę. Jej twarz, poorana siatką drobnych zmarszczek, była jak mapa minionego życia, ale oczy miała często zamglone, pełne cichego, niewyrażonego smutku. Kasia, a właściwie Anna, obserwowała ją każdego dnia. Ta cicha, codzienna rutyna Elżbiety była jednym z nielicznych stałych punktów w jej własnym, dryfującym istnieniu. Widziała w niej echo własnej samotności, choć pochodzącej z zupełnie innego źródła. Elżbieta była samotna wśród wspomnień, Anna była samotna z wyboru, uciekając przed nimi. Nigdy nie rozmawiały dłużej, niż wymagało złożenie zamówienia. Wymieniały uprzejme uśmiechy, ale między nimi istniała niewidzialna bariera, którą żadna nie próbowała przekroczyć. Anna nauczyła się nie angażować. Zaangażowanie prowadziło do bólu. Widziała to na własne oczy, gdy jej ostatnia sprawa rozpadła się w pył, pociągając za sobą niewinnego człowieka. Nigdy więcej. Pewnego chłodnego, wtorkowego poranka, gdy Elżbieta podnosiła się od stolika, jej drżąca dłoń zahaczyła o torebkę. Ta spadła na podłogę z głuchym plaśnięciem, a jej zawartość rozsypała się po drewnianych deskach.
Stary portfel, pęk kluczy, chusteczka z wyhaftowanym monogramem, kilka monet i pomadka potoczyły się w różnych kierunkach. Elżbieta wydała z siebie cichy okrzyk zakłopotania i powoli, z trudem, zaczęła się schylać. Coś w tym obrazie kruchej, starszej pani klęczącej na podłodze, by zebrać resztki swojego uporządkowanego życia, przełamało pancerz Anny. Zanim zdążyła pomyśleć, wyszła zza lady. Proszę pozwolić, pomogę pani, powiedziała cicho, a jej głos zabrzmiał obco, nieużywany do niczego poza zdawkowymi formułkami. Uklękła obok Elżbiety i zaczęła zbierać rozrzucone przedmioty. Jej palce z łatwością chwytały drobiazgi, podczas gdy dłonie starszej pani drżały zbyt mocno. Gdy podawała Elżbiecie portfel, jej wzrok padł na wysuwający się z niego skrawek papieru. Było to oficjalne pismo, wezwanie do zapłaty za gaz, z jaskrawoczerwoną pieczątką, ostateczne wezwanie. Kwota nie była astronomiczna, ale dla kogoś z niewielką emeryturą mogła stanowić problem. Elżbieta szybko wsunęła list z powrotem, ale Anna zdążyła zauważyć jej zarumienioną z zażenowania twarz. Wtedy też dostrzegła coś jeszcze. Gdy Elżbieta wyciągnęła rękę po torebkę, jej rękaw lekko się podwinął, odsłaniając ciemny, fioletowawy siniak na delikatnej skórze nadgarstka. Był w takim miejscu, jakby ktoś mocno chwycił ją za rękę. Elżbieta natychmiast opuściła rękaw, ale spojrzenie, które wymieniły, trwało o sekundę za długo. Był w nim strach i cicha prośba, by nic nie mówić. Anna pomogła jej wstać i usiąść z powrotem przy stoliku. Przyniosła jej szklankę wody, ignorując pytające spojrzenia innych klientów. Wszystko w porządku? Zapytała, a pytanie to było czymś więcej niż tylko pustą grzecznością. Elżbieta skinęła głową, ale jej oczy mówiły co innego. To tylko moja niezdarność, dziecko. Starzeję się, wyszeptała, ale jej głos drżał. Siedziały przez chwilę w milczeniu. Anna czuła, jak jej stary instynkt, instynkt obrońcy, budzi się z długiego snu. Czuła też strach. Nie chciała wracać do tamtego świata, do świata, w którym troszczyła się o innych i ponosiła konsekwencje. Od tamtego dnia ich relacja subtelnie się zmieniła. Kasia, czy też Anna, zaczęła poświęcać Elżbiecie więcej uwagi. Upewniała się, że jej kawa jest dokładnie taka, jak lubi. Czasem przynosiła jej kawałek ciasta na koszt firmy. Zaczęły rozmawiać o pogodzie, o kwiatach w doniczkach na parapecie, o wspomnieniach Elżbiety z młodości. Starsza pani opowiadała o swoim mężu, który zmarł wiele lat temu, o domu, w którym mieszkała od pięćdziesięciu lat, o dawnych przyjaciołach, którzy już odeszli. Rzadko mówiła o teraźniejszości, a gdy temat schodził na jej rodzinę, stawała się spięta i milcząca. Anna dowiedziała się, że Elżbieta ma jednego krewnego siostrzeńca, Marka. Mówiła o nim z dziwną mieszanką dumy i lęku. Marek jest taki zajęty, mówiła. Ma wielką firmę.
Ale odwiedza mnie. Pomaga mi w rachunkach. Coś w tonie jej głosu sprawiało, że Annie zapalała się czerwona lampka. Pomoc w rachunkach nie pasowała do ostatecznego wezwania do zapłaty, które widziała. Zaczęła delikatnie sądować, ale Elżbieta natychmiast zmieniała temat. Anna czuła się rozdarta. Część niej krzyczała, by się wycofać, by wrócić do bezpiecznej anonimowości. Pamiętała ostatnią twarz, której zaufała w sali sądowej, twarz młodego mężczyzny, którego broniła w sprawie o oszustwo korporacyjne. Była pewna jego niewinności, postawiła na szali swoją reputację. Przegrała. Dowody, które przeoczyła, pogrążyły go. Kilka miesięcy później dowiedziała się, że odebrał sobie życie w więzieniu. Jego porażka stała się jej porażką. Jego śmierć stała się jej ciężarem. Uciekła, zmieniając imię i zawód, przysięgając sobie, że już nigdy nie weźmie na siebie odpowiedzialności za los drugiego człowieka. A jednak, patrząc na drżące dłonie Elżbiety i smutek w jej oczach, czuła, że ta przysięga topnieje. Pewnego popołudnia, gdy kawiarnia była prawie pusta, do środka wszedł mężczyzna. Był wysoki, dobrze ubrany w drogi garnitur, a z jego twarzy biła pewność siebie granicząca z arogancją. Podszedł prosto do stolika Elżbiety. Ciociu, mówiłem ci, żebyś nie wychodziła sama, powiedział głosem, który miał brzmieć troskliwie, ale był zimny jak lód. To musiał być Marek. Elżbieta skuliła się na jego widok. Ależ Marku, to tylko do kawiarni. Lubię tu przychodzić. Marek zignorował jej słowa i zwrócił się do Anny, która stała za ladą, wycierając filiżanki. Ile ciocia jest winna? Zapytał, wyciągając portfel. Jego spojrzenie było protekcjonalne, jakby mówił do kogoś niewidzialnego. Już zapłacone, odparła chłodno Anna. Marek uniósł brew. Słucham? Pani Elżbieta uregulowała rachunek, powtórzyła, patrząc mu prosto w oczy. Marek uśmiechnął się, ale uśmiech nie dotarł do jego oczu. Ciocia ostatnio zapomina. Pewnie zapłaciła dwa razy. Proszę, niech pani zatrzyma resztę za fatygę, powiedział, rzucając na ladę banknot. Potem zwrócił się do Elżbiety. Chodźmy, ciociu. Musimy porozmawiać o tych dokumentach z banku. Chwycił ją za ramię, a Anna zobaczyła, jak palce mężczyzny zaciskają się na jej ramieniu zbyt mocno. Zobaczyła też błysk bólu i strachu na twarzy starszej pani, natychmiast zamaskowany uśmiechem. Ten widok przypieczętował decyzję Anny. Nie mogła dłużej stać z boku. Następnego dnia Elżbieta nie przyszła. Ani kolejnego.
Trzeciego dnia niepokój Anny przerodził się w prawdziwy strach. Po zamknięciu kawiarni znalazła w starym notesie adres Elżbiety, który ta kiedyś podała, zamawiając ciasto na wynos. Serce waliło jej jak młotem, gdy stała przed drzwiami starej, eleganckiej kamienicy. Czuła, że przekracza granicę, zza której nie będzie powrotu do jej bezpiecznego, pustego życia. Ale obraz przerażonej twarzy Elżbiety był silniejszy niż jej własny lęk. Zapukała. Cisza. Zapukała ponownie, głośniej. Usłyszała szuranie w środku, a potem cichy, drżący głos: kto tam? To ja, Kasia z kawiarni. Martwiłam się o panią. Zamek zazgrzytał i drzwi uchyliły się na szerokość łańcucha. W szparze zobaczyła twarz Elżbiety. Była blada, a pod oczami miała ciemne sińce. Dziecko, nie powinnaś tu przychodzić, wyszeptała. Z głębi mieszkania dobiegł męski głos. Ciociu, kto to? Mówiłem, żebyś nikomu nie otwierała. W drzwiach pojawił się Marek. Jego twarz była wykrzywiona w grymasie złości. Czego chcesz? Warknął do Anny. Przyszłam sprawdzić, czy u pani Elżbiety wszystko w porządku, odparła, starając się, by jej głos brzmiał pewnie. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. A teraz odejdź, zanim wezwę policję za nękanie. Próbował zamknąć drzwi, ale Anna wsunęła w szparę stopę. Ból był ostry, ale go zignorowała. Pani Elżbieto, czy wszystko dobrze? Czy chce pani, żebym została? Zapytała, patrząc ponad ramieniem Marka prosto w oczy starszej pani. W oczach Elżbiety zobaczyła desperacką walkę, strach walczył z nadzieją. Przez moment milczała, a potem, ledwo słyszalnym szeptem, powiedziała: tak. Proszę. To jedno słowo wystarczyło. Adrenalina zalała żyły Anny. Strach zniknął, zastąpiony przez lodowatą furię i celowość, której nie czuła od lat. To była jej sala sądowa. To była jej sprawa. Słyszał pan, powiedziała do Marka, a jej głos był teraz ostry i precyzyjny, głos Anny, a nie Kasi. Pani Elżbieta prosiła, żebym została. Proszę odsunąć się od drzwi, albo to ja wezwę policję i zgłoszę bezprawne pozbawienie wolności i znęcanie się nad osobą starszą. Użycie prawniczej terminologii zaskoczyło Marka. Zawahał się, a Anna wykorzystała ten moment, by pchnąć drzwi. Łańcuch naprężył się i pękł. Weszła do środka. Mieszkanie było w chaosie. Na pięknym, mahoniowym stole leżały rozrzucone dokumenty, pełnomocnictwa, akty notarialne.
Marek próbował zmusić ciotkę do podpisania papierów, które przekazałyby mu kontrolę nad jej majątkiem. Zrozumiała wszystko. Siniaki, nieopłacone rachunki, strach. On systematycznie ją izolował i okradał, licząc na to, że nikt nie zauważy. Wynoś się stąd, syknął Marek. Kim ty jesteś, żeby się wtrącać? Anna stanęła między nim a Elżbietą, tworząc żywą tarczę. Jestem kimś, kto nie pozwoli ci jej skrzywdzić. Wyjdź. Natychmiast. Ich spojrzenia skrzyżowały się w walce woli. Marek był silniejszy fizycznie, ale w oczach Anny zobaczył coś, co go zbiło z tropu niewzruszoną determinację. Po chwili, mamrocząc groźby pod nosem, chwycił swój płaszcz i wyszedł, trzaskając drzwiami. Gdy tylko zniknął, Elżbieta osunęła się na krzesło i zaniosła się cichym płaczem. Anna uklękła przy niej i po raz pierwszy odważyła się ją dotknąć, kładąc dłoń na jej drżącym ramieniu. Już dobrze. Jestem z panią. On już pani nie skrzywdzi. Obie wiedziały, że to nie koniec, a dopiero początek bitwy. Ale w tym momencie, w cichym, zabałaganionym salonie, narodził się sojusz. Kelnerka, która chciała być niewidzialna, i starsza pani, którą świat przestał zauważać, stanęły razem przeciwko ciemności. Anna wiedziała, że jej dawne życie właśnie ją odnalazło. Nie mogła już uciekać. Następnego ranka, gdy Anna, teraz już w pełni Anna, a nie Kasia, otwierała kawiarnię, podjechał czarny, lśniący samochód. Wysiadło z niego czterech mężczyzn w ciemnych garniturach, o posturze i twarzach ochroniarzy. Za nimi podążał starszy, elegancki mężczyzna z teczką. Wyglądał jak ucieleśnienie jej dawnego życia. Serce podskoczyło jej do gardła. Myślała, że to ludzie Marka, że przyszedł po nią. Mężczyzna z teczką wszedł do środka, a ochroniarze dyskretnie rozstawili się przy wejściu. Pani Anna Wójcik? Zapytał, a użycie jej prawdziwego nazwiska wstrząsnęło nią do głębi. Skinęła głową, niezdolna wydusić słowa. Nazywam się Jan Kowalski. Jestem prawnikiem pani Elżbiety Nowak. A raczej byłem nim, dopóki jej siostrzeniec nie odsunął mnie od jej spraw kilka lat temu. Pani Elżbieta zadzwoniła do mnie wczoraj wieczorem, po raz pierwszy od dawna. Opowiedziała mi wszystko. Poprosiła, żebym panią odnalazł i zaoferował wszelką pomoc. Ulga była tak ogromna, że Anna musiała oprzeć się o ladę. Kowalski położył teczkę na blacie i otworzył ją. Pani Elżbieta jest właścicielką nie tylko tej kamienicy, ale kilku innych nieruchomości w centrum miasta oraz znacznego pakietu akcji. Jest bardzo zamożną kobietą. Jej siostrzeniec od lat próbował przejąć nad tym kontrolę. Przez ostatnie miesiące jego działania stały się bardziej agresywne.
To, co pani wczoraj zrobiła, dało jej siłę, by wreszcie zawalczyć. Prawnik spojrzał na nią z szacunkiem. Pani Elżbieta powiedziała mi, że jest pani kimś wyjątkowym. Chciałaby, żeby reprezentowała ją pani w sądzie obok mnie. Powiedziała, że ufa tylko pani. Propozycja była absurdalna. Ona była prawniczka ukrywająca się pod fałszywym imieniem, miała stanąć w sądzie? Miała wrócić do świata, który ją złamał? Nie mogę, wyszeptała. Ja już nie, nie praktykuję. Anna, wiem o twojej ostatniej sprawie, powiedział cicho Kowalski, a jego ton złagodniał. Wiem o firmie Borkowski i o tym, co się stało. To nie była twoja wina. Zostałaś oszukana przez własnych partnerów, którzy ukryli przed tobą kluczowe dowody. Chcieli pozbyć się Borkowskiego, a ciebie użyli jako narzędzia. Mam na to dowody. Te słowa uderzyły w nią jak obuchem. Cały ciężar winy, który nosiła przez lata, nagle zaczął pękać. Czy to możliwe, że jej ucieczka, jej samobiczowanie było oparte na kłamstwie? Kowalski kontynuował, Marek złożył już w sądzie wniosek o ubezwłasnowolnienie pani Elżbiety, twierdząc, że cierpi na demencję i nie jest w stanie zarządzać swoim majątkiem. Rozprawa jest za dwa tygodnie. Potrzebujemy cię. Elżbieta cię potrzebuje. Anna spojrzała przez okno kawiarni na ulicę, na ludzi spieszących do swoich spraw. Jej mały, bezpieczny świat właśnie się rozpadał. Ale w jego miejsce nie pojawiała się pustka, lecz cel. Spojrzała na swoje dłonie dłonie, które przez ostatni rok parzyły kawę, a kiedyś wertowały kodeksy. Wiedziała, co musi zrobić. Zgoda, powiedziała, a jej głos był mocny i pewny. Zróbmy to. Dwa tygodnie, które nastąpiły, były jak szalony wir. Anna zamknęła rozdział Kasi i wróciła do bycia sobą. Razem z Kowalskim pracowali dzień i noc, przygotowując obronę Elżbiety. Przeglądali dokumenty finansowe, zbierali zeznania od sąsiadów, którzy byli świadkami agresywnego zachowania Marka. Anna spędzała każdą wolną chwilę z Elżbietą, która pod jej opieką rozkwitała. Strach w jej oczach ustępował miejsca determinacji. Opowiadała Annie o wszystkich podstępach i manipulacjach Marka, dostarczając amunicji, której potrzebowali. W dniu rozprawy sala sądowa była pełna. Marek siedział ze swoim drogim adwokatem, wyglądając na pewnego siebie. Rzucał w stronę Elżbiety i Anny pogardliwe spojrzenia. Jego prawnik przedstawił go jako troskliwego siostrzeńca, który martwi się o zdrowie i dobrobyt ciotki, zmuszonego do podjęcia tak drastycznych kroków dla jej własnego dobra. Przedstawił sfałszowane opinie lekarskie i spreparowane dokumenty finansowe, które miały świadczyć o rzekomej niepoczytalności Elżbiety. Gdy nadeszła kolej na Annę, wstała i poczuła znajomy dreszcz emocji, mieszankę strachu i ekscytacji. Ale tym razem było inaczej.
Nie walczyła o korporacyjnego klienta, ale o godność i wolność kobiety, która stała się jej przyjaciółką. Zaczęła od przedstawienia się. Nazywam się Anna Wójcik i jestem prawnikiem. Przez ostatni rok pracowałam jako kelnerka, uciekając przed przeszłością i błędem, który, jak sądziłam, popełniłam. Myślałam, że zawiodłam system i niewinnego człowieka. Dziś wiem, że to system zawiódł mnie. Jej szczere wyznanie zaskoczyło wszystkich w sali, łącznie z sędzią. Następnie, punkt po punkcie, metodycznie i bezlitośnie, zaczęła demaskować kłamstwa Marka. Przedstawiła dowody na jego malwersacje finansowe, zeznania świadków, nagrania z monitoringu kawiarni pokazujące jego agresję. Jej argumentacja była błyskotliwa, precyzyjna i nie do obalenia. Z kelnerki w czarnym fartuchu przeistoczyła się z powrotem w wytrawną prawniczkę, walczącą lwicę. Na koniec poprosiła o zabranie głosu Elżbietę. Starsza pani wstała, a jej postać, choć krucha, emanowała nowo odnalezioną siłą. Spokojnym, czystym głosem opowiedziała sądowi o latach psychicznego znęcania się, o samotności, o strachu i o tym, jak siostrzeniec próbował odebrać jej wszystko, nie tylko pieniądze, ale i wolę życia. Mój siostrzeniec twierdzi, że nie pamiętam, powiedziała, patrząc prosto na Marka. Ale ja pamiętam wszystko. Pamiętam każdą obelgę, każde wymuszenie, każdy podpis, który złożyłam pod przymusem. A najbardziej pamiętam dobroć obcej osoby, która w kawiarni zobaczyła we mnie człowieka, a nie bankomat. Jej słowa zawisły w ciszy, która zapadła w sali. Były potężniejsze niż wszystkie prawnicze argumenty. Wyrok był formalnością. Sędzia nie tylko oddalił wniosek Marka, ale nakazał prokuraturze wszczęcie przeciwko niemu śledztwa w sprawie oszustwa i znęcania się. Gdy sędzia uderzył młotkiem, twarz Marka sterzała w niedowierzaniu i wściekłości. Został pokonany. Na korytarzu, gdy emocje opadły, Elżbieta podeszła do Anny. Nie powiedziała nic. Po prostu wzięła ją w ramiona i przytuliła mocno. W tym uścisku Anna poczuła coś, czego nie czuła od lat: odkupienie. To nie była wygrana w sądzie, to było odzyskanie duszy. Wiedziała, że już nigdy nie wróci do bycia Kasią. Znalazła swoje miejsce. Minął rok. Stara, elegancka kamienica Elżbiety nie była już cichym więzieniem, ale domem tętniącym życiem. Anna zamieszkała z nią, a jej dawne biuro zamieniły w przytulny gabinet. Założyła małą fundację pro bono, która pomagała osobom starszym w podobnych sytuacjach, wykorzystując swoje umiejętności, by bronić tych, których nikt inny nie chciał bronić. Znalazła swoje powołanie nie w wielkich korporacyjnych bitwach, ale w cichej, codziennej walce o ludzką godność. Tego popołudnia siedziały razem w ogrodzie za domem, który Elżbieta przez lata zaniedbywała ze strachu i apatii. Teraz był pełen kolorowych kwiatów, które sadziły razem. Słońce ogrzewało ich twarze, a w powietrzu unosił się zapach róż i świeżo skoszonej trawy.
Elżbieta, z uśmiechem na twarzy, opowiadała historię ze swojej podróży do Włoch sprzed sześćdziesięciu lat. Jej oczy błyszczały, a głos był pełen energii. Anna słuchała jej, trzymając w dłoni filiżankę herbaty. Patrzyła na tę niezwykłą kobietę, która dała jej drugą szansę, tak samo jak ona dała ją jej. Zrozumiała, że prawdziwa siła nie leży w ucieczce od przeszłości, ale w stawieniu jej czoła i wykorzystaniu jej lekcji do budowania lepszej przyszłości. Nie była już samotnym cieniem. Miała dom. Miała cel. Miała rodzinę, rodzinę z wyboru, złączoną nie więzami krwi, ale wspólną walką, zaufaniem i miłością, która narodziła się niespodziewanie nad filiżanką kawy w małej, cichej kawiarni. Uśmiechnęła się. Po raz pierwszy od bardzo dawna był to uśmiech prawdziwy, płynący prosto z odnalezionego na nowo serca.